Witam serdecznie w kolejnym materiale. Dzisiaj jak zwykle spojrzymy sobie na jakąś rzecz, ale przed tym oczywiście będzie krótki suchar. Powiedzcie mi, ile czasu zajmuje znalezienie wody na pustyni? Do studni! <laughs> A tak na poważnie, to przyjrzymy się czemuś takiemu błahemu. A omawiany przez nas dzisiaj produkt to nic innego jak po prostu bidon rowerowy, który został przeze mnie zakupiony na portalu Allegro na dzień dziesiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego w kompletnie śmiesznych pieniążkach, ponieważ w kwocie osiem złotych i dziewięćdziesięciu dziewięciu groszy, nie licząc kosztów przesyłki. Moi drodzy, bidon został wykonany przez jakże znaną firmę, jak widać, Isostar. Jest to dokładnie model B I D zero dwadzieścia. Pojemność tego bidonu wynosi sześćset pięćdziesiąt mililitrów. Wysokość około dwudziestu centymetrów. Spokojnie został on stworzony z materiałów najwyższej jakości, które nie są toksyczne i nie stwarzają zagrożenia dla naszego życia lub zdrowia. No cóż tutaj mogę powiedzieć, bidon jest naprawdę bardzo łatwy tutaj w, w użyciu. Doskonały tutaj kształt zapewnia też solidny chwyt, gdy mamy na przykład wilgotne ręce, bądź też sam bidon jest wilgotny. Spójrzcie, tutaj mamy takie wyżłobienia, także spokojnie możemy tutaj to chwycić i nie powinno nam się tutaj nic wyślizgnąć. Oczywiście bidon jest w pełni szczelny, my sobie to wszystko sprawdzimy w porównaniu do innych bidonów, które możemy zakupić w sklepie. Moi drodzy, w tej cenie ten bidon jest naprawdę idealny. E, dobra, sprawdźmy sobie tutaj, jak wygląda wnętrze. No i powiem wam, że nawet nie zapodaję jakąś chińszczyzną. Jest wszystko ok. Dobra, wlejemy sobie coś tutaj. A wlejemy sobie tutaj wody prosto z Biedronki. Ma tutaj być sześćset pięćdziesiąt mililitrów. No i wszystko by się tutaj, moi drodzy, zgadzało. Zakręćmy sobie ten bidon.
No i spójrzmy, czy coś tutaj leje się, czy nie leje się. Nic się nie leje. Wszystko jest w porządku. Otwórzmy tutaj ten niekapek i wszystko jest tak, jak być powinno. Zamknijmy. A jak naciśniemy chyba mocno, to powinno z automatu wylecieć. Nie, nie, nie. Musimy to otworzyć jednak. Ach. A czy bidon ten wejdzie do e, jakiegoś koszyka, że tak powiem, marki Kiruyoki? Oczywiście, e, że wejdzie i trzyma się bardzo fajnie. Swoją drogą tutaj e, prezentowałem e, kiedyś inny materiał. Materiał z takiej torebki, z takiej oraz z takiego licznika i z takich lampek. Jeśli ktoś by chciał powrócić do tamtych materiałów, to serdecznie zapraszam do filmików z tamtymi rzeczami. Także jak sami widzicie, materiał jest naprawdę bardzo solidnie wykonany. Bidon, przepraszam, bidon jest bardzo solidnie wykonany. W tak śmiesznej kwocie możemy uzyskać coś takiego, a nie przepłacać w sklepach, kupować bidony za siedemdziesiąt złotych. Tak więc, moi drodzy, to wszystko się tutaj prezentuje. Ja ze swojej strony jak najbardziej oczywiście polecam ten produkt, tym bardziej, że jest on ze znanej firmy i naprawdę jest tutaj wszystko ok. No słuchajcie, dziewięć złotych to nawet nie kupicie paczki papierosów. No. I tyle w temacie. Ja będę się z wami żegnał. Dziękuję wam za uwagę i trzymajcie się. Do usłyszenia. Pozdrawiam serdecznie. Hej.